Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. A przede wszystkim witam wszystkich spod znaku Panny, bo to jest dla Was horoskop na lipiec. Horoskop oczywiście wróżba, bo jest z kart Tarota, z kartą wizji Ciro Marchettiego i oczywiście y, sprawdzimy kartami zodiak, zodiaku, który znak będzie was, z Wami rezonował najlepiej, a który najgorzej właśnie w lipcu i na końcu to sprawdzimy, a teraz będziemy wróżyć. Przypominam wszystkim, że możecie zadać jedno darmowe pytanie, ale tylko raz. Piszcie je na mojego maila, którego znajdziecie pod filmikiem. Piszcie imię, datę urodzenia oraz pytanie. Poza tym możecie korzystać z pytań po dziesięć złotych, również w filmikach publicznych. Wszystko jest na YouTubie. Wy dostajecie link zwrotny z odpowiedzią, także korzystajcie. Co Wam chciałam powiedzieć właśnie? Chciałam Wam powiedzieć, że wróżę też prywatnie, przez telefon czy przez Skype'a, mailowo. Nagrywam oczyszczenia, wzmocnienia energetyczne. Jest to seans, w którym sprawdzam klątwy, uroki, złorzeczenia, to co Was może złego spotkało i wisi nad Wami. E, sprawdzam powiązania tam rodzinne, karmę, wcielenie, nieraz ostatnie, nieraz które ma znaczenie na Wasze życie. E, poza tym, co jeszcze? Robię rytuały bez szkody dla nikogo. Rytuał księżycowy będzie teraz dwudziestego pierwszego czerwca, jak ktoś się załapie, a potem na początku lipca i pod koniec będzie nów, także zawsze jest pełnia i nów w miesiącu i ja wtedy robię rytuały. Też dostajecie z tego filmik, jak ktoś to zamówi, czy na przyciągnięcie miłości, czy finansów, czy zdrowia, czy klientów, czy odcięcia się od złych ludzi, sytuacji, czy na ochronę siebie, czy swojej rodziny. Także też możecie zamawiać. Co poza tym? No wróżby takie prywatne też, czy nagrywane w filmiku, czy na rok, dwa, trzy, na ile tam chcecie sobie możecie zamówić, albo po prostu z kart Lenormand, wielką tablicę na najbliższy czas. No i inne rzeczy też robię. W każdym bądź razie wchodźcie na moją stronę w w w kropka astylla kropka p l i tam po prostu e, będziecie wiedzieć, o co chodzi mm, i co ja robię. E, główne przesłanie na lipiec dla panny. Główne przesłanie. Co tam u panny będzie słychać właśnie? Zobaczymy.
Dosyć dobra energia, energia dynamiczna, też pieniądz tutaj lepszy, spełnianie swoich zachcianek, może jakichś drobnych marzeń. Także myślę, że dobra jest dla Was energia, a sprawdzimy za chwilę, co i jak się tam u Was wydarzy, co się uda, co się nie uda najpierw, co się uda dla panny w lipcu, co się może udać, a co się nie uda. No nie uda się uniknąć oszusta i złodzieja. Fałszywe informacje dotrą do Waszych uszu, musicie na to zważać, żeby nie wierzyć we wszystko, co tam do Was przyjdzie. Nawet to może być pismo, które również będzie w jakiś sposób kłamliwe. Nie uda Wam się zakończyć też pewnego rodzaju złych relacji z kimś, z kimś, kto Was oszukuje, a Wy o tym wiecie. Z kimś, kto Was wykorzystuje, a Wy o tym wiecie. Po prostu nie uda Wam się jeszcze w lipcu tego zrobić. Ale co się uda? Wypocząć trochę, bo widać tutaj wypoczynek, wrócicie do takich sił swoich własnych, więcej będziecie pewni siebie i po prostu już myślę, że też będziecie mieli jakieś plany na swoją przyszłość. Będziecie tworzyć właśnie nowy, nowy program, <laughs> nowy projekt swojego życia. Praca i finanse. Praca i finanse. Bardzo dobra współpraca. Też te finanse się Wam poprawią. Jest tu zadowolenie i satysfakcja z tego, że na przykład, nie wiem, dalej będziecie w tej samej pracy, że Wam przedłużą umowę, że nic się takiego nie wydarzy, że żeście się martwili, ale będzie dobrze. Jest tu też dobra inwestycja, gdyby jakiś tu, jakaś panna chciała tutaj coś kupować, oczywiście możecie inwestować i kupować. Jest to dobry dla Was miesiąc, szczególnie właśnie finansa, finansowo, wyjście też z takiej bidy trochę, bo tutaj a na przeszłości jest ta arcykapłanka, że ani bogato, ani biedno, tak nie wiadomo jak, a tutaj proszę bardzo, w tym miesiącu dużo lepiej dla panny.
Jak macie firmę, to oczywiście więcej kontaktów, więcej klientów. To wszystko bardzo dobrze wygląda. A teraz urzędy, sprawy urzędowe przede wszystkim. Sprawy urzędowe i sądy, inne sprawy też związane z nauką. Zobaczymy. Sprawy urzędowe, co tu wyjdzie. Wszystko jest do załatwienia w tym miesiącu, co będziecie chcieli. Gdybyście mieli sprawy sądowe, dobrze dla Was się zakończą, także tutaj jest naprawdę dużo dobrej energii, władza jest w Waszych rękach, możecie różne sprawy właśnie załatwić, zdać różne egzaminy, zacząć się czegoś uczyć, naprawdę pozytywnie to wygląda. No tutaj no nie ma co dużo mówić, no jak pozytywne karty, ka-, karty rozwiązania pewnych sytuacji, to jest super. A teraz właśnie emocje, zobaczymy. No i miłość, jeśli wyjdzie. Powiem Wam tak, będę nagrywać prawdopodobnie jutro horoskop miłości taki bardziej precyzyjny, a dzisiaj zobaczymy tak ogólnie miłość i emocje dla panny właśnie w lipcu. <clears throat> No, będziecie miały powodzenie, tak? Panny tutaj nie będą mogły się jakoś tu uspokoić, bo z, z każdej strony ktoś będzie tam pannę podrywał i, i będzie po prostu manipulował, żeby się umówiła, żeby to, żeby tamto. Powiem szczerze, że będziecie zmęczone tym, takie obciążone właśnie. Uważajcie właśnie na jakichś oszustów, na takie sprawy, szczególnie jak przez internet kogoś poznajecie, to, to też na to uważajcie, <clears throat> żeby ktoś was nie chciał oszukać, wykorzystać, szczególnie finansowo. Ale powiem tak, emocje bardzo dobre. Mimo wszystko będziecie zadowolone z życia, z siebie. No, nawet te samotne osoby, które na przykład są samotne, też może być tak, że będziecie wychodzić po prostu z tych, z tej samotności, bo już będzie wam to ciążyć, już będzie, będziecie mówić, a dosyć, <clears throat> dosyć tej samotności, może rzeczywiście przydałby się ktoś u mojego boku, a teraz mam powodzenie, no to szukam. <laughs> Tak, szukajcie, moje kochane panny. <clears throat> Podróże właśnie i wakacje w lipcu, jak tutaj się może ułożyć. Podróże i wakacje w lipcu. <clears throat> No, z tymi podróżami trochę nerwowo, powiem szczerze, no tutaj lepiej by było odsunąć dla niektórych, bo jest, jest problematycznie, bo po prostu jakieś sprawy, które nagle mogą, nie wiem, w czasie podróży na nas spaść, czy, czy jakieś takie dziwne sprawy, które też mogą nam przeszkodzić, żebyśmy dobrze wypoczęli. I ogólnie dobrze się może zacząć podróż, a źle się skończyć. No tak to wygląda. Okej. Jak słyszycie jakieś pi- picie czy siorbanie, to piję właśnie kawę, bo gardło mi wysiada. <clears throat> A ciepła kawa. Może dotrwam do końca horoskopu. Zdrowie i energetyka. Zdrowie i energetyka dla panny. Najbardziej narażony jest, narażone jest serce, układ krwionośny. Właśnie, uważajcie na krew, żeby coś tam z waszą krwią się nie działo, ale też właśnie na nadciśnienie, na coś, co może was w jakiś sposób <clears throat> osłabiać. No i tutaj również sprawy hormonalne wchodzą w grę. No i krew. Krew mi się tu nie podoba. Stany zapalne, jakieś takie rzeczy, które mogą właśnie też być groźne. A tak poza tym jest wszystko w porządku. Dodatkowe ostrzeżenia. Dodatkowe ostrzeżenia dla panny. Nie dajcie się wplątać ym, lub podporządkować jakiejś starszej osobie, która uważa się za mądrzejszą i y, chciałaby y, w jakiś sposób y, was manipulować lub wciągnąć w jakieś takie relacje niezbyt ciekawe, bo wykorzystujące Was do czegoś, tak? No, też macie swoje życie i po prostu musicie tu przemyśleć, czy dajecie się wciągać, czy, czy jednak zostajecie przy swoim. A tak poza tym nie ma więcej, nie ma tu więcej jakichś takich ostrzeżeń groźnych, tylko bardziej właśnie z relacjami ze starszą osobą. A zobaczymy, co tam u Was za wizja wyjdzie. No i tu wyszła femme fatale. Coś, co może Was zwodzić, co może Was oszukać, tak? E, ogólnie, co to znaczy ta kobieta w czerwieni dla Was, e, moje kochane panny? Sytuacja, osoba, e, miejsce, mm, uważaj. Femme fatale, uwodzicielska i ponętna, czeka na Ciebie. Będziesz nieodparcie przyciągany jak ćma do światła. Uważaj, niepokój się. No właśnie. Ktoś Was będzie chciał zwieść. No tak, no właśnie, no właśnie. To się trochę potwierdza z tych wróżb. A teraz zobaczmy, kogo właśnie najbardziej tutaj polubicie w lipcu. Kto będzie z Wami rezonował? Lew. A kto nie będzie rezonował? Wodnik. Czyli z lwem się najlepiej dogadacie i będziecie trzymać sztamę, a niestety z wodnikiem nie dogadacie się w ogóle i może być też duży problem właśnie ze wszystkimi spod znaku wodnika. No i kochani, no to wszystko i to wszystko, słuchajcie. Niech magia będzie z Wami, odpoczywajcie, mm, cieszcie się latem, cieszcie się każdym dniem, cieszcie się ludźmi, którzy przebywają koło Was, bo to tak wiadomo, jak to się mówi, życie jest krótkie i trzeba wszystko doceniać. Wtedy człowiek też jest szczęśliwy. Także subskrybujcie mnie, lajkujcie, a będą te moje filmiki przychodzić na, wa- na Wasz kanał. Nie będziecie musieli mnie szukać. Także lajkujcie, piszcie również, jeśli chcecie oczywiście komentarze. Ja wszystkie komentarze czytam, bo uwielbiam. No i cóż, i bądźcie szczęśliwe przede wszystkim, tego Wam życzę i do usłyszenia. Pa, pa!